Wielkimi krokami zbliża się dzień zawodów i być może to jest Twój debiut w Silesia Maratonie, który zakończysz na tej niebieskiej bieżni Stadionu Śląskiego. Warto pomyśleć, co wrazić rajn do pukeltaszy biegacza. Posłuchaj, bo startujemy Aktywny Śląski. Torba biegacza to ten element, o którym każdy zawodnik w dniu startu powinien pamiętać. Mało tego, powinien go traktować jako swój skarb. A co w niej powinno się znaleźć? O tym najlepiej porozmawiać z doświadczonym maratończykiem.
Cześć.
Bohdan Witwicki, witam Cię serdecznie. Jest torba i widzę, że coś jest w niej w środku. Powiedz mi, co w dniu zawodów powinno się w takiej torbie znaleźć?
W dniu zawodów, ale przede wszystkim myślimy już o tym dzień wcześniej. Starajmy się zapakować tą torbę dzień przed startem, tak żeby y, pobudka rano, duże emocji, stres, o czymś nie zapomnieć.
Mhm.
Także torba jest spakowana już dzień wcześniej. No i y, co się musi znaleźć? Przede wszystkim numer startowy, który odebraliśmy z biura zawodów. Numer startowy, który jest przypięty do koszulki.
Rozumiem, że przypięty dlatego, żeby właśnie przez roztargnienie o nim nie zapomnieć w dniu zawodów.
Dokładnie tak, przypięty i wypełniony, bo często na numerach startowych na odwrocie znajdują się pola do wypełnienia, imię, nazwisko, podstawowe dane, tak żeby z numerem telefonu, tak żeby kontakt do tej osoby w różnych przypadkach był również możliwy.
Rozwiązałem tę zagadkę. Jest koszulka, jest numer startowy, no to odhaczamy naszą checklistę dalej.
Spodenki, jak najbardziej tak, sprawdzone skarpety, które nie są nowe, tylko już w których biegaliśmy, no i podstawowy element biegacza, buty. Buty, które też są butami sprawdzonymi, które nie przygotowaliśmy sobie, nie kupiliśmy, nie są to nowe buty, tylko w których już pokonaliśmy sto lub dwieście kilometrów i nasze ulubione.
Czy ubieramy nadal biegacza, bo tak odhaczamy sobie po kolei te części garderoby. Mamy koszulkę, nie, mamy buty, czy coś jeszcze?
Czapka. Trzeba pamiętać, że pogoda może być różna, będzie świeciło słońce, bieg trwa kilka godzin, także czapeczka, okulary przeciwsłoneczne jak najbardziej są też również wskazane.
Czyli dostosowujemy te elementy garderoby zdecydowanie do warunków atmosferycznych, aczkolwiek warto pamiętać o tym, że one mogą być zmienne.
Mogą być zmienne, ale sam start i wysiłek, który w ten start wkładamy, powodują, że na ogół nie zabieramy ze sobą grubszych rzeczy. Mam tu na myśli jakiś dres, także startujemy raczej w krótkich spodenkach, biegamy w krótkim rękawku, także nie ma potrzeby, żebyśmy jakiś bluz dresowych na zawody, które są rozgrywane nawet przy temperaturze pięć, sześć, osiem stopni zabierać.
Czyli opróżniliśmy naszą torbę mniej więcej do połowy o te elementy garderoby, które już mamy na sobie, a w zasadzie będziemy mieć je na sobie za chwilę, bo chciałem Cię zaprosić do szatni, żebyśmy się ubrali, przebrali i zobaczyli, co jeszcze dalej w torbie powinno się znaleźć.
Oczywiście tak, jasno, zabieramy torbę i idziemy do szatni.
Ruszamy. Znajdujemy się w szatni Stadionu Śląskiego.
Takie nasze małe studio już w tej chwili, bo przygotowane mamy to, o czym rozmawialiśmy wcześniej. Są okulary, numer startowy, koszulka, czapka, spodenki, ale widzę, że wprost z torby tutaj na nasze biurko wyskoczył kolejny asortyment biegacza. Bohdan, przybliż nam, co my tutaj mamy.
No jest jeszcze kilka bardzo ważnych rzeczy, które warto ze sobą mieć, warto o nich pamiętać. No przede wszystkim zabieramy krem z filtrem przeciwsłonecznym, bo biegniemy kilka godzin i warto, żebyśmy do domu czerwoni jak rak nie wrócili. Także ten krem przeciwsłoneczny zawsze ze sobą zabieram. Zabieram również wazelinę, wazelinę techniczną, którą smaruję ciała, miejsca ciała, które się mogą poobcierać. Też rzecz, którą niezbędnie zabieramy ze sobą.
Ja przypuszczam, że biegacz nie zabiera wazeliny tylko raz. Raz jej nie weźmie, a potem już na każdych zawodach się ona <laughs> się pojawia.
Będzie pamiętał, będzie pamiętał do, do niej, ponieważ do samego startu mamy jeszcze troszeczkę czasu, kilkanaście minut, pół godziny, jesteśmy po rozgrzewce, ale warto utrzymać ciepłotę ciała.
Będzie pamiętał zdecydowanie o tym.
Można to zrobić również stosując kremy, które rozgrzewające, które rozgrzewają. Także taki krem rozgrzewający też mam ze sobą.
Mhm. Wydaje mi się, że to jest rzecz, o której często się gdzieś tam też zapomina, a naprawdę może niejednokrotnie ona troszkę uratować nas przed samym startem, bo od wyjścia do szatni do przejścia na linię startu i do samego startu zawsze jednak troszkę czasu mija.
No zwłaszcza to, że stoimy kilka minut na starcie, oczekując na strzał startera, ruszamy do biegu i ten element startu, kiedy wcześniej jednak chwilę staliśmy, taka maść rozgrzewająca na pewno się przyda.
Zerkamy do tej apteczki biegacza. Co my tam jeszcze mamy?
Plaster.
No tak, no tak.
Oklejamy również takie najbardziej wrażliwe części naszego ciała, także ten przylepiec też jest nam niezbędnie potrzebny. Kilka drobnych elementów, zapasowe agrafki, to też na wszelki wypadek.
Mhm. Zerkam, że są tam też nożyczki, do, do, do czego one mogą nam się przydać.
Mamy ze sobą worek, który możemy ze sobą zabrać, na siebie nałożyć. Czekamy na start, przed samym startem ten worek wyrzucamy. Także jest to naprawdę dobra rzecz, która utrzymuje również ciepłotę ciała.
Mhm. I widzę jeszcze tutaj dwa elementy. Jeden z nich, a to koszulka jest.
Tak, zabieram ze sobą starą, bawełnianą koszulkę, która również pozwala mi czasami nawet i przebiec pierwsze kilka kilometrów. Wyrzucam ją dopiero później. Czasami wyrzucam na samym starcie. Organizatorzy są przygotowani na to, że zawodnicy wyrzucają takie elementy garderoby. Nie jest to rzecz, która jest niszczona. Te rzeczy trafiają do organizacji, które zbierają rzeczy używane, także jeszcze ta koszulka dostaje swoje drugie życie, a nam pomoże przetrwać te kilka minut zanim doczekamy się startu.
Bardzo dobre i przydatne rozwiązanie. I na zakończenie widzę tam chyba mały ręczniczek. Do tego, nie wiem, mydło, szampon i gotowe.
No nie do końca, bo nie zabieram ze sobą mydło i szamponu, bo ten ręcznik głównie służy mi po to, żeby na mecie się, jak już odbiorę swoje rzeczy z depozytu, otrzeć, wytrzeć z potu. Jesteśmy w wspaniałej szatni Stadionu Śląskiego. Te szatnie są przygotowane na obsługę drużyn piłkarskich, zespołów lekkoatletycznych, ale nie kilku tysięcy biegaczy. Nie będziemy w stanie się wykąpać zaraz po biegu, dlatego taki ręcznik pozwoli nam otrzeć się z potu, ubrać i dojechać do domu, gdzie czeka na nas na pewno gorąca kąpiel.
Bogdan, ja zabieram też ten ręcznik i moi drodzy, to jest właśnie ta magia Stadionu Śląskiego. Tak to wygląda. Przychodzę bez torby biegacza, wychodzę z pełnym asortymentem. Bardzo Ci dziękuję. To tak pół żartem, pół serio, a całkiem serio pytamy Was i zostawcie te odpowiedzi w komentarzach, co w Waszej torbie biegacza też się znajduje, a czego nie ma w tym asortymencie. Pomożecie w ten sposób innym kolegom, których na pewno spotkacie nie raz i nie dwa na trasie. Ja od siebie bym jeszcze dorzucił odrobinę pozytywnej biegowej energii. Moi drodzy, jeżeli macie jakieś pytania, również zostawcie je w komentarzu, a ekipa Silesia Maratonu z Bogdanem Witwickim na czele na pewno na te pytania odpowie. Dzięki bardzo.
Dziękuję również.